W tym filmie zobaczycie, jak zrobiliśmy arenę do Crystal P V P w Netherze i jak zdrypaliśmy tam typa z Elką. Ja nie przedłużam i lecimy do budowania areny. No to jest nasze zadanie.
Dobra.
Gdzieś tu jest? On zloga.
Kurde. No i wpadłem do lawy.
Też sobie dokopię trochę obsydianu. siedem staków. Ale nie zdąży. Jak teraz.
Obiecuję.
Nawet jakby byli koledzy, to ja bym się bił. Na jego miejscu. No bo bitka.
To idzie.
No i to będzie fajne. Tu będą bitki.
Tutaj będzie...
Tu będą klepy.
To będą... No to będą teraz bitki.
Niestety to będą klepy w stylu grania na bedrock. Czegoś, czego nienawidzę.
No.
Ale trudno, jakoś się przeżyje.
To zapytaj się, czy idzie, to tylko mówiłam. Chociaż on chyba wyłączył voice.
Teoretycznie mogli...
Że bijecie, ko- że bijecie kogoś od nas i dajecie sobie zbić totem.
I tak tam.
No i ten gość
Tak, o kurde, tam jest.
Ej, tam typ jest!
Ej, Shale!
Ej, elytra!
Shale!
Ej, elytra!
Gdzie? Gdzie Shale?
Da, dawajcie. Co tam?
I...
A, autototem, autototem, od razu mu się założył kolejny.
Ajajaj.
masny okoń. Po czym biegnę cały czas prosto, mam ich w dupie, bo biegnę do Jupiego
T H jedenaście poszedłeś, a ja chciałem powiedzieć
Mhm.
i oni nagle mówią nice trap i uciekają.
T H dziewięć, ale idę.
I mnie wyzywali, że mam trapa. A ja po prostu biegłem prosto przed siebie.
Co ty na krystale chcesz?
No, akceptuj.
Yy...
Nie rozumiem tych ludzi, którzy mówią, że mamy trapa, a my po prostu chcemy się bić na krystale, tylko że oni się srają przed tym.
Ej.
Aha,
Tylko że ty masz
No, ej, Piterku, dodaj do klanu, to se będę, bo już nie, nie mam soja z innymi.
znowu.
Ej! A nie, to Nikodem.
Ej, Piterku, okrągłem to daleko od wody. Jak też możesz tepnąć.
Trudno, mnie już to nie ma.
Ej, te, ej, tego, ej, tego Olixa? Ej, dawajcie tego Olixa.
Olix tu jest, bez kitu.
Zabiłem.
Ej, chce, chce mi ktoś pomóc zabić typa, który zabiłem?
Miecz, miecz Tobiasza, miecz Tobiasza.
Nie, bo on będzie orał Filipem.
No
Nawet go
Nice, Maciek.
wiem, ale
nie musiał.
Maciek, ty masz takiego
powiedziałem daleko od...
Chodź.
O?
Patrz, to taka jedna warstwa lawy, Maciej.
Ale to potem, to wpierw może skopmy tą c-
Coś
Bo
My też
zrobimy.
tak nam się nudzi w życiu.
robiliśmy. My robiliśmy jeszcze, jak nie było krysztali.
Nie chciałbyś mi dziesiątki pożyczyć, żebym to
A wiesz, co my chcieliśmy robić?
Takie coś. W Overworldzie.
Wiesz, co my chcieliśmy robić na początku?
Na Mensionie. Co?
Chcieliśmy y, wszystko, jakby ja chciałam wiaderkami z lawą wszystko ten zabrać, całą lawę.
Tam są, zaczekaj, tam są, patrz!
A to by za długo trwało, więc pomyślałam, że w sumie z obsydianu jest lepiej.
A tam są!
I wtedy wszyscy się zaczęli zbierać.
A tam są!
Jak możesz, to pomóż.
Piterku, ja bym w ogóle na razie całą lawę wysuszył, wiesz? Na razie tu górę i
Ej, bo jakiś,
Terek?
potem dodamy.
jakiś rak mi pomaga to kopać. Ej, jakiś rak mi pomaga kopać.
No to tak.
Ej, do trzy osoby kopią, jakieś enemy to zaczynają.
Ej, to jest ten Rato, to jest ten Rato, ja, ja z nim poszedłem na, na ja, jego prawie zabiłem na krystalach.
zaczynają.
Co, Piterku?
Daj mi to, debilu.
Ty to tam... Aha, dobra, to tak robisz.
A ja robię tak, że...
Wyleciał ze mnie.
Ej, Eddie się bije. Ej, i, i, H, i X H tu podłogę się bije, jaki się bije. Full netherite to
Fizi.
No, trzeba zniszczyć. Dobra, ja Olix, o, ja Olixa nie biję. O!
A ja biję.
Dobra, dobra, to bij go. Tylko ja jestem w klubie.
Ej, jest, jest, X H, wysadzajcie go! Nie. Jak ja dwa piąte itemy.
Ja tą Elkę, co mi zabrałeś.
Ej, Xhacuś. Chodź tu, chodź tu.
Odejdź wesoło, bo ja tu mam...
To ty mi Elkę zabrałeś.
Faktycznie mu zbiłem totem z pięćdziesięciu kratek, bo on sobie tak leciał a ja i miał dwa serca, to ja mu kryształy wysadziłem.
Wiecie jaki...
Latał wczoraj Elką i ja mu totem zbiłem.
Ja mam item, mam dwadzieścia serc i on do mnie idzie.
Ej, Filipon.
Dobra.
Gdzie?
Tu te dwa, bo muszę tu... O.
No chyba jest git, tylko ja wyczyszczę tylko łebę jeszcze.
Ja tu ścianę robię.
No ej, ale dobrze to wygląda.
Zobacz na naszą beczkę Jupi na środku.
O!
O kurde.
A Olixa to ja chcę zabić.
No wiem, ale on i tak nam pomaga, no i dobrze.
Ale, ale...
To on tu dzisiaj przykładają do roboty.
Do czego?
Milkon top.
Tam, robimy.
I napis walić kubolka, co wy na to?
Co wy robicie?
Dobra. Znaczy co?
I mówimy, że to D H L zrobiło.
Weź go nie zabijaj, debilu.
<laughs>
Jesteś debilem.
Nagrane.
Śmieć.
Dawaj go w głowę sobie.
<laughs>
Czekaj, ja ci obstawiam tam.
O cię. I tutaj już może tak zostać, jak dokończycie tu obsa.
Dobra, idę ci pomóc, żebyś mógł okno.
No nie, całą obsydianową robimy.
Czy nie będzie wyjścia?
No bez.
Chłopie próbował...
Stój! Każdy stawia po jednym bloku z nas, panowie.
Ej!
To ja stawiam na górze. Chodźcie wszyscy.
Ja po środku tutaj na dole.
Ja górę, ja tu.
No to staw pierwszy.
A myślałem, że masz
Nie.
Puu, puu.
Postawiłem dwa bloki.
Po! Koniec!
I...
Mi, my.
My.
Teraz tu może zrobimy i.
Tu.
No.
Robimy trzy odstępu kratki.
Okej.
Nickname wyłącz.
No wiem. O, bez
Ja
A właśnie.
kitu.
je zdejmę bańki.
Odsuńcie się.
Kurwa, to mnie knoka.
Ej, no ja muszę być po środku, panowie.
Ej.
Czekajcie. Dobra, wyłączę niki.
Patrz. Ej. Jupi, kiedy nie chcesz mieć kogoś na tym, na screenie. <laughs> Ej, rób screena szybko.
Ej, czekaj, bo <laughs> Nick
No
Ale nie z
Hider.
nie ogarnij, ogarnijcie się.
fajerki.
I teraz musimy czekać.
No czekaj, muszę znaleźć moda na Nick Hider to jest. Dobra.
Jezu, kliknij F, F ileś tam po prostu.
Mam F jeden i to nie działa, widać niki dalej.
No tak, bo na Federze to jest głupie.
Dobra, to trudno, robimy. Ściągamy banie, panowie.
Bo chyba cię porąbało.
I krystale.
<laughs> Dobra.
Ja, ja totem zdjąłem nawet.
Dobra, to wysadzam kryształa S, a i teraz zakładam banię kryształa wysadzam.
Nie, weźcie. Nie, weźcie, normalnie ustawcie się już. Ustawiajcie się.
Ej, zrób, tak zrób. No tak jak, no czego wy się
Bo...
No dobra, no zrób.
boicie, stary?
Bo... Dobra.
Patrz, wszyscy mają bez niczego są.
Ja patrzę na ten, na, na tym, na perspektywie. Rób to szybko, bo zaraz przyleci do nas jakiś shale i wysadzi jednego krystala.
Mają nafikane taty.
<laughs> Zrobiłem.
I wszyscy zdychają. Dobra.
Bez Filipona, ale <laughs> zrobiłem.
To nawet lepiej.
Nie, idź. Oraj, oraj teraz na schodach kryształową. Oraj na
Na arenę P V P, na arenę P V P, na arenę P V P.
Ale on tam nie pójdzie.
Ale on nie ogarnie nawet.
Dobra, dobra, dobra. Idź! Ja go wpukam wtedy.
No, idź na arenę P V P, tamtędy tym bardziej nie pójdzie.
No ej, na, na mojego trapa lecimy.
Dobra.
Twojego tam już nie ma tego trapa. Żebyś nie zdechł przez przypadek.
Nie wiem, ale mi spodnie padają, więc muszę sobie... Bijcie mnie. Ale on nie podejdzie, on nie podejdzie chyba.
Nie wysadzaj kryształów. Nie wysadzaj kryształów, oraj cały czas.
Że my niby nie mamy.
Ej, oddawaj teraz!
Dobrze!
Dead.
Skopowałem go i go zabiliście, skopowałem go.
Brawo, brawo.
Mi totem padł! Totem mi padł!
Totem mi też. Ej, daj elytr, ja chcę Elkę.
Ej! Ej! Ja go też wysadziłem i mi totem padł. Ja pier...
Nikodem ma może.
A wy, kto ma Elkę?
To merka, to merka.
Ja nie mam.
Ja nie mam, Nikodem ma.
Nie mam,
Nie, no Nikodem.
on nie ma tego, no, oj, dobra, ma.
Mi też totem padł.
Mi też.
Ej, bij Nikodema.
Nie no. Ja mam fajerwerki z, nie, z niego.
Nie, nie daję. Ja nie mam soja z kisem, więc nie daję.
Aha, bo ja blastów nie miałem.